Stephen Hawking przekraczał granice nie tylko fizyki, ale i ludzkich możliwości. Choć ciało go ograniczało, jego umysł poruszał się swobodnie po nieskończoności. Wierzył, że milczenie nie jest końcem rozmowy, lecz początkiem głębszego zrozumienia. Jego życie było świadectwem siły myśli, odwagi w obliczu nieznanego i ciekawości, która nie zna granic. Przypominał światu, że to pytania, a nie odpowiedzi, prowadzą nas naprzód. Teraz zapraszam Cię w podróż przez jego słowa, bo są jak gwiazdy, które świecą długo po zmroku.
Zadawaj wielkie pytania. To one zmieniają świat. Cisza nie oznacza braku głosu. Największym wrogiem wiedzy nie jest ignorancja, lecz iluzja wiedzy. Nawet jeśli życie wydaje się trudne, zawsze jest coś, co możesz zrobić. Nie musisz być bohaterem, by czynić rzeczy wielkie. Inteligencja to zdolność do dostosowywania się do zmian. Zadawanie pytań jest ważniejsze niż znajdowanie odpowiedzi. Nie trać czasu na gniew. Życie jest zbyt krótkie. Ciekawość to to, co utrzymuje nas przy życiu. Nauka nie tylko wyjaśnia świat, ale daje nam sens istnienia. Nawet w najciemniejszym momencie można znaleźć światło. To, że nie chodzę, nie znaczy, że nie mogę sięgać daleko. Musimy mieć marzenia, byśmy mogli je realizować. Każdy z nas nosi w sobie wszechświat. Życie byłoby tragiczne, gdyby nie było zabawne. Nie pozwól, by twoje ograniczenia zdefiniowały twoje możliwości. Cisza niesie więcej niż tysiące słów. Technologia to narzędzie, nie odpowiedź. To, co liczy się najbardziej, to to, co robisz z tym, co masz. Tam, gdzie jest życie, jest nadzieja.
Nadzieja to światło, które prowadzi nas przez ciemność, jak kompas dla duszy, gdy wszystko wokół wydaje się niepewne, bo najważniejsza podróż to ta, którą odbywamy wewnątrz siebie. Dziękuję Ci za wspólne wysłuchanie słów Stephena Hawkinga. Jeśli chcesz usłyszeć więcej inspirujących postaci, zostaw subskrypcję i bądź z nami dalej. Do zobaczenia w kolejnym materiale.